Oczywiście dostałam jeszcze krówki. Tylko dwie. Hej, cześć, z tej strony Ania. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ekscytującym odcinkiem. Myślę, że zarówno dla mnie, jak i dla Was. Tak przynajmniej sądzę po wyświetleniach ostatniego włosowego filmiku. A przychodzę dzisiaj z open boxem paczki z Na Piękne Włosy. Paczuszka przyszła do mnie dzisiaj rano, a zamawiałam ją chyba przedwczoraj, więc wysyłka była naprawdę szybko. Jest to moja druga paczka z tamtego sklepu. Haul z tamtego zamówienia jest również na moim kanale, aczkolwiek wygląda tam tragicznie, <laughs> więc nie polecę Wam. I jeśli chodzi o to zamówienie, jest tu 9 rzeczy. Są to zarówno nowe dla mnie rzeczy, jak i takie, które już testowałam i mi się spodobały na tyle, że chcę je dalej mieć w swojej codziennej pielęgnacji. Do tego zamówienia zbierałam się już naprawdę dosyć długo, ponieważ chyba od kilku miesięcy miałam w planie to zrobić. Ale po pierwsze, że chciałam najpierw dokończyć kilka kosmetyków, które już miałam, żeby nie gromadzić ich coraz więcej. I też wczoraj, jak możecie zobaczyć, bo nie mam w ogóle odrostu, bo wczoraj byłam u fryzjera, więc właśnie chciałam, żeby to się zbiegło w czasie. Myślę, że możemy już bez zbędnego gadania przejść do otwierania paczki. W paczce, nie wiem, czy to powiedziałam, jest 9 rzeczy i zapłaciłam za paczkę około 200 zł. Tam dosłownie było 202 albo 203 zł, coś takiego. Zaraz zresztą zobaczymy, bo będzie w środku paragon. Mam nadzieję, że krówki też tu są. Dobra, otwieramy. Wszystko jest fajnie zapakowane. I tu już wiem, że wszystko jest pakowane super ekologicznie, czyli nie ma tu żadnego plastiku. Macie takie chrupki jakby i papierki. Zamówiłam w ogóle jedną rzecz z tej marki Hairtail Cosmetics i jestem mega ciekawa. Najlepiej jakbym znalazła w ogóle najpierw rachunek, tylko... Dobra, odkopałam paragon i paragon jest na 202 zł i 98 groszy. Pierwszą rzeczą jest spray termoochronny, który ma też ułatwić rozczesywanie włosów, chociaż mi tutaj chodziło przede wszystkim o termoochronę. Będę go sobie używała przed suszeniem, ale też myślę, że właśnie na lato będzie fajne, żeby słońce aż tak nie wysuszyło moich włosów. I on jest w takiej dosyć małej pojemności, było jeszcze, to jest 50 ml, było jeszcze 150 ml, ale stwierdziłam, że nie chcę kupować produktu, którego nie znam w aż tak dużej pojemności i zdecydowałam się na ten. A kosztował on 27 zł, ta większa wersja kosztowała 44, no więc logicznie, że opłacała się bardziej, ale tak jak mówię, zdecydowałam się na ten mniejszy, jest to pierwsza rzecz. Później następną rzeczą tutaj losujemy. Jest to odżywka do włosów pięknych, choć suchych. I jest to odżywka z jaśminem, regeneruje włosy, odbudowuje ich warstwę ochronną i nawilża. I z tego co pamiętam, ona jest humektantowo-emolientowa. I kosztowała 14 zł i ją wzięłam tak trochę z przypadku, w sensie nie planowałam jej kupować, ale brakowało mi 12 zł do darmowej dostawy i stwierdziłam, że w sumie i tak będę musiała 12 zł zapłacić za dostawę, więc wyjdzie mi na to samo. I stwierdziłam, że coś sobie dobiorę i właśnie postawiłam na tą odżywkę, bo odżywki zużywają się dosyć szybko, a też będę mogła sobie coś nowego przetestować.
Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest szampon i ten szampon zamówiłam już po raz drugi. Jest to delikatny szampon. Używam go kilka razy w tygodniu i bardzo fajnie mi się sprawdzał, domywał mi te włosy, czego się na początku obawiałam właśnie, że nie do końca będzie je domywał, ale tak się nie stało. I kosztował on 12 zł, więc myślę, że nie jest to wcale drogo, tym bardziej, że jest go aż 270 ml i jest on z białą glinką. I następnym produktem, tu już widzę, że jest to szampon z Hairtail. Jest to ten Dragon Wash, dosyć popularny myślę, i jest to szampon o takiej średniej mocy i ma 250 ml i jest dosyć drogi, ponieważ kosztował 55 zł. Jak dla mnie jest to trochę drogo jak na szampon, ale stwierdziłam właśnie, że chcę coś wypróbować z marki Agnieszki i też ją jakoś wesprzeć, no bo w sumie dzięki niej dowiedziałam się tego wszystkiego, co teraz wiem o włosach. Więc jestem ciekawa, jak się będzie sprawdzał i czy będę widziała jakąś różnicę. Następnie tutaj mamy takie saszetki i pierwszą z nich jest szampon peelingujący Mint It Up. On kosztował 4 zł i on ma w sobie drobinki. Ja go również ostatnio zamawiałam w takiej wersji saszetki, ale wiem, że, znaczy tak mi się wydaje przynajmniej, że te peelingi mechaniczne mogą uszkadzać nam włosy. Stwierdziłam, że lepiej, żebym używała enzymatycznych, ale raz na jakiś czas, czyli w sumie ta saszetka pewnie starczy mi na raz albo dwa. Mogę sobie użyć czegoś takiego, bo naprawdę fajnie mi się z niego korzystało i miał fajny zapach. I drugą rzeczą jest odżywka do średnioporowatych włosów z anwen, winogrona i keratyna. I to jest odżywka pechowa, jeżeli dobrze pamiętam, czyli ma wszystkie trzy składniki. I ją zamówiłam też w dużej pojemności. A to było jako prezent, ponieważ gdy robimy zamówienie za około 200 zł, można było sobie tam wybrać prezenty i to mi się w sumie spodobało najbardziej i też było dedykowane dla moich włosów, więc stwierdziłam, że taką saszetkę będę mogła sobie po prostu zabrać gdzieś na wyjazd, żeby nie brać tego wielkiego słoika. I to jest moja druga najdroższa rzecz z zamówienia, ponieważ kosztowało to 40 zł, dokładnie 39. Ale ten zapach jest tak boski, po prostu jakbyście mieli to winogrono przy sobie. A w dodatku moje włosy bardzo fajnie wyglądały po tej odżywce, więc zdecydowałam się, że kupię ją w takiej pełnowymiarowej wersji, tym bardziej, że miałam właśnie przeznaczone na te zakupy 200 zł, więc stwierdziłam, że mogę sobie pozwolić na drugą taką droższą rzecz. Kolejny jest olej do włosów średnioporowatych z mango. Obecnie używam oliwy z oliwek oraz oleju z pestek migdałów, ale że uwielbiam mango i jego zapach, to stwierdziłam, że właśnie kupię sobie taki olej, bo chciałam spróbować też czegoś innego, popróbować sobie może co najlepiej będzie mi działało. I on też nie jest wcale w takiej dużej pojemności, ponieważ to jest również 50 ml i on kosztował 17 zł. A olej ma to do siebie, że starcza przynajmniej u mnie na dosyć długo, no bo kładziemy go dosłownie kilka kropel na te włosy.
Kolejną rzeczą serum łopianowe przeciw wypadaniu włosów z aktywatorem wzrostu, czyli tu jest wcierka. O wcierce łopianowej też dosyć dużo słyszałam, więc stwierdziłam, że sobie zakupię, ponieważ Banfi mi się powoli kończy. Skończyła mi się też ta wcierka z Only Bio, którą będę musiała kupić, ponieważ jej zapach był przeboski. I jest to właśnie takie serum, które jest już w sprayu, więc mega fajnie. I kosztowało ono 18 zł, więc nie najgorzej i ma 100 ml. I ostatnią już rzeczą jest wygładzający serum do końcówek. To kupiłam ponownie, ponieważ bardzo fajnie mi się sprawdzało i już mi się kończy, zostało mi dosłownie na kilka użyć, więc stwierdziłam, że chcę ponownie używać właśnie tego produktu. I ono zabezpiecza końcówki i sprawia, że nie będą się tak rozdwajały, no po prostu są bezpieczniejsze. I w sumie to już jest całe moje zamówienie. Koniecznie dajcie znać, jeżeli używaliście któregoś z tych produktów, jak Wam się sprawdzał. No i dostałam jeszcze oczywiście krówki. Mam nadzieję, że ten szybki w sumie, bo szybko się uwinęłam, że ten szybki open box Wam się spodobał. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym filmiku. Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie o łapce w górze i o subskrypcji mojego kanału. I widzimy się już w następnym filmiku. Cześć!